Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami, piękny książę zarządził rejestr wszystkich dziwnych stworzeń w okolicy. Jak trzeba, to trzeba. Tak, muszę przepisać zeszyt jeszcze do tego.
Uniform inspection.
Masz jakiś problem?
Stop.
No, hej baby, jestem Shrek.
Siema, Fiona.
W podstawce miałem 4+ historii. W liceum miałem trójkę. No do gimnazjum nie chodziłem, bo wtedy jeszcze nie było. Stary jestem, nie?
Stary, stary, no.
No i mam golfa dwójkę. Jak mi osioł pożyczy, to trójkę też.
No.
No znam jednego dealera. No nie zawsze może załatwić, ale jak coś to znam, nie?
No. No, w sumie fajnie.
No, mam swoją siłkę. I posłuchaj, co jest najlepsze.
Mm.
140 na klatę biorę.
Nie, nie, wow.
140. Mam paszport TVN-u. I jako jedyny spadkobierca 5 hektarów ziemi tutaj mam. Do obrobienia.
Wow.
A co najlepsze?
No.
Za siedmiogórogrodzie w Barbadosie na pizzy byłem.
Mm. Nie! Super.
Jestem Shrek. Mam paszport TVN-u.
Super. W sumie muszę iść do koleżanek.
No.
Znowu nie wyszło.
Jestem hardcorem.
Jestem kaskaderem, mam certyfikaty.
4.
O kurwa. Fiona, Fiona. O masz!
Nie, nie, nie!
Nocik! Zjadłeś już Fionę.
Ośle, to tylko ja.
Aaa, nie, ty potworze!
O co ci chodzi, człowieku? Ale z ciebie laska, dobry zarost.
Nie, Shrek, wcale nie, jestem okropna. Ale to się zmieni, kiedy wyjdę za lorda Farquaada.
Och, baby, tylu kawalerów.
Co prawda wolę księcia z bajki. Obiecał, że jakoś to załatwi. Jak widzisz, jestem już zaręczona.
Tak. Super. Co teraz?
Och, ale jestem piękny.
I jak mój eliksir? Zadziałał?
Tak, mamo, będziesz zachwycona.
No oczywiście, że tak. Zrobiłam go z wyjątkowych składników. Perwoll Black Magic, sproszkowany apap, Cif, Ajax. Czyli Fiona jest już twoja? A królestwo moje! <laughs>
Sure, mamo, mówisz, że będziesz szła tędy?
Oczywiście. Masz szczotkę, zrób manikir i pierścionek do dzieła. A gdzie to?